Alleluja, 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 alleluja. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii świętego Mateusza. Piotr zbliżył się do Jezusa i zapytał go: Panie, ile razy mam przebaczać, jeśli mój brat wykroczy przeciwko mnie? Czy aż siedem razy? Jezus mu odpowiedział: nie wiem, czy aż siedem razy, lecz aż siedemdziesiąt siedem razy. Dlatego podobne Królestwo Niebieskie do króla chciał ze swoimi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien dziesięć tysięcy talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał go sprzedać wraz z żoną i rodziną i całym jego mieniem, aby ten dług odzyskać. Wtedy sługa upadł przed nim i prosił go: Panie, miej cierpliwość nade mną, a wszystko Tobie oddam. Pan ulitował się nad sługą i uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa wyszedł, spotkał jednego z swoich wspólników, który był mu winien dziesięć denarów. Chwycił go, zaczął dusić, mówiąc: oddaj, coś winien. Jego współsługa upadł przed nim, prosił go: Pan, miej cierpliwość nade mną, a oddam Tobie. On jednak nie chciał, ale poszedł, wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda mu długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego wezwał go przed siebie, rzekł: sługo niegodziwy, darowałem ci cały twój dług, ponieważ mnie o to prosiłeś. Czyż więc nie powinieneś ulitować nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? Uniesiony gniewem pan jego kazał go wydać katom, dopóki nie odda długu całego. Podobnie czyni wasz Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy serca swemu bratu. Oto słowo Pańskie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Tamtej niedzieli Chrystus Pan nam mówił na temat upomnienia. Natomiast dzisiejsza Ewangelia zwraca uwagę na przebaczenie, przebaczać. Chrystus Pan, żeby to wyjaśnić, podał historię pewnego króla. Był dobry, bardzo wspaniały król, który często dawał swoim sługom pieniądze na dług. I kiedy jednego dnia zawołał jednego ze swoich sług, aby mu oddał pieniądze, ten go bardzo prosił: Panie, miej litość, ja Tobie oddam wszystko. Pan się to darował mu. Był bardzo litościwy. Gdyby ta Ewangelia kończyła się na tym, byłoby wspaniale. Król miłosierny. Ale Ewangelia mówi dalej, ten sługa wyszedł, spotkał swojego kolegę, to był winien niedużo pieniędzy. Zaczął go tusić, wyzywać, trącić do więzienia, oddaj mi coś mi winien. Ten go prosił, ale on nie miał litości nad nim. Dlatego jego koledzy poszli do króla, mówiąc, co zaszło, jak ten nie podarował jemu to, co był mu winien. Król był bardzo wściekły, zawołał go i kazał mu pójść do więzienia, aby oddał mu swój dług, jak mu się należy. Dlatego jest bardzo ważne w naszym życiu przebaczenie. Zawsze, kiedy idziemy do spowiedzi, Pan Bóg nam przebacza wszystkie grzechy. Z historii naszej pamiętamy, jak nasz wielki papież Jan Paweł drugi poszedł do więzienia. Ten go chciał go zabić, zastrzelić. On mu darował, ucałował go, objął go. Ja Tobie daruję. Pamiętamy historię ze Krzyżaków, ten wielki władca Juran. Tego właśnie Krzyżacy bardzo krzywdzili, napadali na jego ziemię, zabijali jego sługi, zniszczyli jego żonę, następnie jego córkę. I pewnego dnia, kiedy córka jest uwięziona, on właśnie idzie pod Malbork, prosi o uwolnienie swojej córki. Tam stoi pod bramą jako żebrak. W końcu go ten konsul przyjmuje i za karę każe mu wydłubać jego oczy, aby nie widział nic, aby nie mógł walczyć dalej. Biedny Juran wraca do swojego domu, do swojego dworu, wraca niewidomy, bardzo biedny. Ale pewnego dnia jego wojskowi przyprowadzają tego konsula, chwycili go, przyprowadzili go do jego domu i tam właśnie podali mu miecz, masz, możesz go zabić. On cię tak skrzywdził, on cię oślepił, możesz to zrobić. Wtedy Juran bierze miecz, rozcina mu właśnie więzy, mówi: idź w pokoju, ja tobie daruję. Miał wielkie serce, podarował to, co ten mu zrobił, tak wielką krzywdę.
Pewien pan opowiada pewną historię swojego życia. Opowiada, że mieszka na wsi, miał parę psów, psa i sukę. Pewnego dnia ta suka miała szczenięta, wszystko było tak ładnie, te psy się bawili. Ale pewnego dnia przyszedł jego kolega, mówi: słuchaj, ty masz sukę, masz szczenięta, podaruj mi tego psa dla mnie. Ten mu właśnie podarował. Od tego czasu ten pies, ta suka przestała jeść, przestała się w jakiś sposób opiekować tymi szczeniętami. On tak patrzy, jeden dzień, drugi, trzeci dzień, wie, coś się dzieje niedobrego. Dlatego zawołał swojego kolegę, oddaj mi psa, ponieważ jest problem. Kiedy ten pan przywiózł tego psa, ten pies podskoczył do tej suki, tak się uradowali. W pewnym momencie te, ta para tych psów uciekła, odlecieli, wybiegli gdzieś daleko. Pan mówi, ja czekałem kilka dni, ale nie wrócili więcej. Nie wiem, co się stało. Oni wybiegli, pobiegli gdzieś daleko. Ogłosiłem, ale nie się nie zgłosili. Wtedy właśnie ja mówię, ja usiadłem sobie i tak pomyślałem, jak właśnie, jak ja źle zrobiłem, że właśnie odgoniłem tego psa, dałem koledze. Pomyślałem tak, jak ta suka kochała tego, tego psa, jak ona tęskniła za nim. A ja często w domu jestem taki niedobry. Często dla mojej żony urągam, często niesprawiedliwie wyzywam, często nie doceniam. Ja muszę coś zrobić. Te psy mnie tak wiele nauczyli. Nauczyli mnie, jak miłować, jak przebaczać i jak żyć. Od tej pory ten człowiek mówi, zmieniłem styl mojego życia. Na tych psach tyle się wiele nauczyłem. Dlatego w naszym życiu pamiętajmy, nie potępiajmy, ale umiemy przebaczać. Każdego dnia coś się stanie, bo my jesteśmy ludźmi grzeszni, ludzie słabi, czynimy dobre, niedobre czyny. Ale bądźmy roztropni, miłujmy się nawzajem i tak samo nie potępiajmy. Chrystus Pan nie potępił tej kobiety, mówi do niej, idź, ja cię nie potępię, ale nie grzesz więcej. Dlatego mi podobnie mówi, nie potępiajmy, a Chrystus Pan nie będzie nas potępiał. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Stajemy wyznanie wiary. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego.